Witam wszystkich zainteresowanych ofertą Gaz-stol. Dziś mam do zaoferowania Hyundai'a i trzydzieści. Auto wyprodukowane w dwa tysiące czternastym roku. Jest całe w oryginalnym lakierze. Żaden element blacharski nie był lakierowany. Auto posiada czujniki parkowania tylne, alufelgi z oponą letnią, drugi komplet na alufelgach z oponą zimową. Tutaj mamy ledka, maska bez obić, bez wypiaskowania, co rzadko się zdarza. Tarcza ładna, z lekkim rantem, klocek nowy, opona z dwudziestego roku letnia. Mamy dwie szyby elektryczne, kierownicę multifunkcyjną. Przebieg tego samochodu to zaledwie sto czternaście tysięcy, w pełni udokumentowany. Radio z możliwością połączenia telefonu, podgrzewane siedzenia, A U X, U S B, skrzynia sześciobiegowa, wnętrze w welurze, w dwóch kolorach, fotele kubełkowe, z tyłu ładnie zachowane, bagażnik, gaśnica, kompletny samochód. Tak wygląda od spodu. Wszystkich zainteresowanych zapraszam do kontaktu.